Dzień dobry Państwu. Sznurek. Jak sznurek. Dwa końce i jeden środek. Ale co ciekawe, kiedy włożyć środek do dłoni, to się okazuje, że jest trzeci koniec. I to jest zastanawiające. Czy nie?
Tak.
Dziękuję. Ale gdyby się temu lepiej przyjrzeć, okazuje się, że są aż cztery końce, a jest tylko jeden sznurek, bo ma jeden środek. Z tym, że to jest złudzenie. Coś, co nas łączy. Oczywiście, jeżeli widzimy cztery końce, to jest najprostszy matematyczny wniosek, że muszą być dwa sznurki. Ale proszę pamiętać, że na początku był jeden sznurek. Sznurek jak sznurek. Dwa końce, jeden środek. Pytanie. Czy można zawiązać węzeł na środku, nie wyjmując żadnego końca z dłoni? Odpowiedź. Jest to fizycznie niemożliwe. Ale co jest fizycznie niemożliwe, jest możliwe magicznie. I od tego ja tu dzisiaj jestem. Specjalny system wiązania węzła, kiedy nie wyjmuje się sznura z dłoni. No, niezupełnie precyzyjnie. Ale jest szybsza wersja wiązania węzłów. Trzeba tylko zakręcić tym sznurem i pojawia się ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale proszę pamiętać, że to jest złudzenie. Sznur jak sznur, z dwoma końcami i z jednym środkiem. Ale pamiętacie Państwo, że na początku nie było żadnego sznura.